Dobrze, więc dzisiejszym tematem przedmowy są słowa Pana Jezusa, które wypowiedział do swoich uczniów, gdy zaczął ich uczyć modlitwy, tej modlitwy pańskiej. Po tej modlitwie powiedział do nich taką przypowieść o człowieku, który miał iść do swojego przyjaciela i tam wyraził takie, takie jakby polecenie, przykazanie. Mówi: proście, szukajcie i kołaczcie. I chciałbym przeczytać najpierw ten tekst, a później sobie o nim troszeczkę poopowiadamy. Ewangelia Łukasza, rozdział jedenasty, wersety od piątego do trzynastego. Mamy tutaj też tekst wyświetlony, możemy śledzić. I rzekł do nich: któż z was, mając przyjaciela, pójdzie do niego o północy, powie mu: przyjacielu, pożycz mi trzy chleby. Albowiem przyjaciel mój przybył do mnie, będąc w podróży, a nie mam mu co podać. A tamten z mieszkania odpowie mu: nie naprzykrzaj mi się, drzwi już są zamknięte. Dzieci moje są ze mną w łóżku, nie mogę wstać i dać ci. Powiadam wam, jeśli nawet <clears throat> nie dlatego wstanie i da mu, że jest jego przyjacielem, to dla natręctwa jego wstanie i da mu, ile potrzebuje. A ja wam powiadam, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. Gdzie jest taki ojciec pośród was, który, gdy syn będzie go prosił o chleb, da mu kamień? Albo gdy będzie go prosił o rybę, da mu zamiast ryby węża? Albo gdy będzie go prosił o jajo, da mu skorpiona? Jeśli więc wy, którzy jesteście źli, umiecie dobre dary dawać dzieciom swoim, o ileż bardziej Ojciec Niebieski da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. Są to jakby kluczowe słowa dla życia chrześcijanina, bo na tym polega nasze życie, I na tym polega szukanie właściwego, właściwej drogi. Pan Jezus, wyrażając te słowa, to czasami myślimy sobie w ten sposób: no jeżeli poproszę, to otrzymam. Jeżeli będę szukał, to znajdę. A jeżeli zapukam, to mi otworzą. Tylko patrząc na, tylko na te wersety, a nie znając reszty Pisma Świętego, możemy zaprowadzić się w kozi róg, że możemy zostać jakby w błędzie, który nie pozwoli nam zbliżyć się do Boga. Bo pierwszym krokiem wierzącego człowieka, tak, jest uwierzyć w Pana Jezusa Chrystusa. Co też mówi Piotr, kiedy już po wniebowstąpieniu Pana Jezusa Chrystusa wygłasza swoje kazanie i przemawia do ludzi i oni w pewnym momencie pytają się, no to co my mamy zrobić? A on do nich odpowiedział, niech każdy z was da się ochrzcić w imię Pana Jezusa Chrystusa, a otrzymacie w darze Ducha Świętego. I to jest pierwsza rzecz, którą człowiek, który uwierzy, musi dokonać. To jest pierwszy krok w jego życiu, w jego życiu wiary, w jego życiu podążania za Panem Jezusem Chrystusem. I kiedy Pan Jezus wyraża tą myśl o proszeniu, to też człowiek musi wiedzieć, w jaki sposób prosić, kiedy prosić, o co prosić i kogo prosić. I na tym polega poznawanie Słowa Bożego, żebyśmy wiedzieli, kto, kiedy, jak, w jaki sposób może prosić i kiedy, w jakich okolicznościach jego prośba, jego błagania, jego modlitwy zostaną wysłuchane. Nie jest to tak, że przyjdę, poproszę i zaraz otrzymam, ale jak mówi Jan w pierwszym swoim liście, mówi ten, kto według woli Bożej, prawda, zgodnie z wolą Bożą się modli i prosi, to ten otrzymuje. I my musimy o tym pamiętać, że zgodnie z wolą Bożą, jeżeli prosimy zgodnie z wolą Bożą, to wtedy mamy pewność, że Bóg nas wysłuchuje i że otrzymaliśmy to, o co prosiliśmy. Ale zgodnie z wolą Bożą, nie poza nią. Z wolą, wolą Bożą jest to, aby Jego imię, zgodnie z tą modlitwą, którą uczył y, uczniów, apostołów, tą modlitwą pańską, aby imię Boga było święte pośród nas. Zawsze mówi, niech imię Twoje się święci. Co to znaczy? To znaczy, że każdy z nas musi uznać Boga za świętego w swoim życiu i wiedzieć, że On jest święty i ten, który zamieszkał w naszym sercu. I nie możemy zbliżyć się do Niego, tak jak też mówiliśmy w piątek, jeżeli my nie postępujemy we właściwy sposób i nie szukamy świętego życia. I tutaj też Pan Jezus zwraca uwagę, mówi, szukajcie, a znajdziecie. Więc czego mam szukać?
Mam szukać Boga, mam szukać poznania, mam szukać świętości, mam szukać bliskości z Chrystusem, mam szukać tego życia, które Jezus mi ukazuje, aby się do Niego upodabniać. I wtedy znajdę to, czego szukam. Chyba że możemy też rozumieć to w taki sposób, że Pan Jezus powie, że to, czego szukasz, to znajdziesz. Bo też w liście do Galacjan Paweł ostrzega Galacjan, że ci, którzy sieją dla ciała, to co będą robić? Ciała będą żąć skażenie. I to znaczy dokładnie zatracenie, zniszczenie. I wtedy, jeżeli będziemy szukać tego, to właśnie to znajdziemy. Ale jeżeli będziemy szukać całym swoim sercem Chrystusa w swoim życiu, to Bóg mówi, to Pan Jezus mówi, że objawi się tym, którzy szukają Go poprzez wypełnianie Jego przykazań, poprzez wypełnianie Jego słowa. Temu się objawi i u tego zamieszkają. Więc musimy baczną uwagę zwracać na to, jak słyszymy i co słyszymy. Żebyśmy we właściwy sposób umieli prosić, żebyśmy we właściwy sposób umieli szukać i żebyśmy umieli zapukać do właściwych drzwi. Bo kto kołacze, temu otworzą. Ale jednak czytamy w Biblii, zobaczcie, że byli ludzie, którym drzwi nie zostały otworzone. Mamy przypowieść o pięciu nierozsądnych pannach, które zapomniały napełnić swoje wnętrza, swoje serce Duchem Świętym, że nie, nie były napełnione. I kiedy przychodzą do drzwi i pukają, pukanie było usłyszane, ale za drzwi rozległ się głos: odejdźcie stąd, nie znam was. I kiedy my nie prowadzimy właściwego życia, to możemy pukać do tych drzwi. Drzwiami jest Chrystus. Ale czy one zostaną otworzone? Zastanówmy się. Więc nasze poszukiwania muszą być zgodne ze Słowem Bożym. Żebyśmy wiedzieli, o co prosić, jak prosić, gdzie szukać, kogo szukać, unikać tych złych rzeczy w naszym życiu i zapukać do właściwych drzwi. Jezus jest drzwiami, Jezus jest drogą, Jezus jest życiem wiecznym. I do tych drzwi musimy pukać, aby one zostały nam otwarte i abyśmy my weszli na to pastwisko, gdzie będziemy mogli się żywić Bożym pokarmem, Bożym Słowem. Tutaj Pan Jezus zwraca też szczególną uwagę na pokarm, bo ten człowiek wyszedł szukać pokarmu. Naszym pokarmem jest Słowo Boże, naszym pokarmem jest pełnić wolę Bożą. Pan Jezus stwierdził to, kiedy przemawiał do swoich uczniów i mm, kiedy rozmawiał z Samarytanką, przyszli do niego, prawda, uczniowie, chcą mu dać jeść, a on mówi: ja mam pokarm, o którym wy nie wiecie. Moim pokarmem jest wykonywać dzieła tego, który mnie posłał.
Nas posłał Chrystus, nas posłał Bóg i naszym pokarmem powinno być wykonywanie Jego dzieła. Naszym pokarmem powinno być Słowo Boże. Jak też w innym miejscu Pan Jezus mówi, kiedy przychodzi diabeł do Niego i chce go kusić i chce wywrzeć na nim presję, żeby zrobił jakiś, prawda, cud. Pan Jezus mówi, nie samym chlebem człowiek żyje, ale żyje każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych. Jeżeli człowiek puka nie do właściwych drzwi, zobaczcie e, miejsce, w którym zostało nakarmionych pięć tysięcy ludzi, kiedy Jezus rozmnożył chleb i zostało nakarmionych tak wielu ludzi. W pewnym momencie ci ludzie, którzy zobaczyli to, co Jezus uczynił, podążając za Nim, Jezus stwierdził, że nie szukają Go dlatego, że widzieli cud, ale tylko dlatego, że dostali chleb. Więc oni szukali zaspokojenia swoich tych materialnych, fizycznych potrzeb. Nie szukali Boga jako Boga dla siebie i chcieli Go uczynić królem tylko dlatego, że zauważyli, że On może zaspokoić ich fizyczne potrzeby. Ale tam jest napisane, są takie słowa, że Jezus ukrył się przed nimi i nie pozwolił im na to, żeby w taki sposób Go obwołali królem. Ukrył się przed nimi. Te drzwi przed nimi się ukryły. Bóg potrafi ukryć przed naszymi oczami drzwi, jeżeli, niewłaściwie, jeżeli w niewłaściwy sposób prowadzimy swoje życie, jeżeli mamy niepra- niewłaściwe motywacje w naszym życiu. Zobaczcie na samym początku, może nie na samym początku, ale już jakiś czas istnienia człowieka, kiedy Abraham modlił się o Sodomę i o Gomorę. I później historia, prawda, Lota, którego Bóg wyprowadził z Sodomy. Tam były drzwi opisane, do których ludzie nie mogli się dostać, bo ich oczy były zasłonięte. Aniołowie porazili ich wzrok, także nie widzieli tych drzwi, bo ich motywacje, ich czyny były złe. Więc i my, jeżeli mamy złe motywacje, w niewłaściwy sposób chcemy prowadzić swoje życie, odrzucając Boże błogosławieństwo i tą duchową drogę naszego życia, a chcąc zaspokoić tylko swoje materialne potrzeby i patrząc tylko na to, te drzwi zostaną przed nami ukryte, nie znajdziemy ich. Jezus się ukryje. Dopóki nie będziesz chciał tak naprawdę być blisko z Chrystusem dla Niego samego, dla Jego obecności w swoim życiu, dla zmiany swojego własnego życia, dla zmiany swojego serca, to te drzwi się przed tobą ukryją. Nie będziesz mógł zapukać do właściwych drzwi.
Więc chciałbym, abym ja i każdy z nas zrozumiał, jaka jest nasza droga, jakie jest nasze życie, żebyśmy to przyjęli nie tylko swoimi myślami, ale żebyśmy to przyjęli w sercu i zapisali to głęboko. I kiedy będę przychodził, to mogę mieć pewność, że Bóg mnie wysłuchuje. Kiedy moje życie jest właściwe, kiedy polegam na Chrystusie, kiedy trwam w Nim, kiedy spełniam Jego przykazania, kiedy okazuję Mu właśnie w ten sposób moją miłość, moje oddanie, to w ten sposób mogę być pewny, pewien, że Bóg wysłuchuje moich modlitw. I że jeżeli wołam do Niego według Jego woli, to On wysłucha i spełni tą prośbę, bo to jest według Jego woli. Pamiętacie słowa, które czytamy o, <clears throat> o Eliaszu? Też w liście Jakuba, gdzie Jakub zwraca właśnie uwagę na Eliasza jako na człowieka sprawiedliwego, który się modlił, tak? I nie było deszczu. Potem się modlił i znów był deszcz. Ale czy on się modlił tak sam z siebie? Poszedł i mam dzisiaj kaprys, żeby przez trzy lata nie padał deszcz, a później mam kaprys, a niech sobie zacznie padać deszcz. Ale nie. To Bóg powiedział mu, teraz się módl, bo nie będzie deszczu. I po tych trzech latach, kiedy minęło ten czas suszy, mówi, teraz się też módl, bo chcę spuścić deszcz. Więc to jest nasze współdziałanie z Bogiem według Jego woli. Kiedy Bóg wyraża swoją wolę, a my się według Jego woli modlimy, według Niego, według Jego woli wyrażamy swoje prośby, błagania, modlitwy, to wtedy te modlitwy są wysłuchiwane. Kiedy nasze serce również jest czyste, nie mówię, że nie, zawsze to powtarzamy, nie mówię, że nie jest dopuszczone popełnić błąd przez nas, ale nasze serce ma być czyste. Zobaczcie, kiedy Bóg wyraża się o Dawidzie, to powiedział, że znalazł męża, który jest według jego serca. Ale czy Dawid nie popełniał błędów? Popełniał i to nawet bardzo poważne, ale jego serce wobec Boga było czyste. Więc i my też mamy mieć czyste swoje serca. Nasze pragnienia wobec Boga mają być czyste. Nasze motywacje mają być właściwe i czyste. Żebyśmy mogli być blisko Boga i żebyśmy mogli od Niego otrzymywać to, co dla nas przygotował. I teraz tutaj, w tym czasie, w czasie tej pielgrzymki i kiedy zakończymy bieg naszego życia. Bo wiele rzeczy przygotował dla nas Bóg w czasie teraźniejszego życia. Wiele błogosławieństw i wiele pracy dla nas, przez którą chce przez nas wykonać, bo jesteśmy Jego dziełem, jesteśmy Jego naczyniem, jesteśmy Jego narzędziem, jako wszyscy razem i każdy z osobna.
Więc te rzeczy powinniśmy mieć w sercu. O te rzeczy powinniśmy zanosić modlitwy, o te rzeczy powinniśmy prosić i błagać. I wiele miejsc pokazuje nam w Słowie Bożym, o co tak naprawdę powinniśmy się modlić, o co zabiegać i czym żyć, czego szukać i do jakich drzwi pukać. Chciejmy to przyjąć do swoich serc. Niech to dzisiejsze słowo wypełni nasze serca i niech ono nas prowadzi, niech będzie pochodnią. To, co teraz słyszymy i to, które jeszcze będziemy słyszeć. Aby Bóg naprawdę był uwielbiony w sercach naszych przez życie nasze, godne Jego świętej Ewangelii, którą nam dał.